Z ostatniej chwili wyszedł ogromny leak do poe zero trzy. Widziałem, że dużo twórców polskich i zagranicznych pokazywało to u siebie na streamach, więc nie będę wam pokazywał wszystkiego, ale część tego, co zostało upublicznione, wam pokażę, bo dzisiaj naprawdę dużo, dużo, dużo przecieków wyszło. Zapraszam na film. Jest dzisiaj o Lineage Support Gemach, zmianie defensywy armoru, e, Evasion ratingu, dodają sprint do poe dwa, zwiększają movement skille na woju, zmniejszają i skracają animacje na wojowników, wzmacniają ogień, wszystkie elementy, przeładowanie kuszy u merca i wiele, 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 wiele więcej. Legacy, jakieś Lineage Support Gemy, które dodają nam spell echo, które dodają nam dodatkowe pociski, przeładowanie podczas dodge'a, Mirage Archer. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, rozsiądźcie się i słuchajcie, bo w trakcie nagrywania pod koniec stronkę, yy, wysadziło, po prostu wysadziło. Widziałem, że u kilku twórców pisał on, że żadnego kontraktu nie miał podpisanego i dyskutuje z nimi, ale na razie wszystkie rzeczy schował. No, było to publiczne, więc wam to pokazuję, bo ludzie na streamach to oglądali, zarówno twórcy polscy, jak i zagraniczni. Zobaczcie, czego się możemy jutro spodziewać. I zapraszam na stream twitch kropka tv slash prozu dziewięć pięć. Koniecznie obserwuj, bo jutro dropy. Jest to francuskie forum, francuska strona powiedzmy, na której to wszystko jest udostępnione i zobaczcie, że jest tutaj naprawdę, naprawdę, naprawdę dużo informacji, więc ja przefrunę przez najważniejsze. Słuchajcie, no ja niczego nie łamię, więc mogę wam o tym powiedzieć. Natomiast jeżeli komuś zależy na poznaniu fabuły czy czymkolwiek innym, no to uważajcie, bo tutaj będziecie mieli od cholery spoilerów. Remont mający na celu uwo- uwolnienie kreatywności budowania poe dwa support gemy, unikalne klejnoty wsparcia dla gry końcowej, Lineage supporty, czy Lineage supporty, pomost pomiędzy aktem czwartym a grą końcową w poe dwa. Rozumiecie, ile zostało rzeczy? W sensie, nie wiem, czy to wszystko ma sens, bo jeszcze tego nie czytałem. Od razu to odpaliłem i nagrywam wam z tego materiał, ale kurczę, wygląda to dziwnie. Dobra, poe dwa akt czwarty. Nowa era przygody ujawniona przez Jonathana Rogersa. Podczas naszego wywiadu z Jonathanem Rogersem podniósł zasłonę na długo oczekiwanym akcie czwartym, który bezpośrednio kontynuuje historię po zakończeniu aktu trzeciego. Ten nowy etap stanowi de- decydujący punkt zwrotny w przygodzie zarówno pod względem fabuły, jak i całkowicie przeprojektowanej struktury gry. Poszukiwanie instrumentu trzeciego edyktu. Mamy to faktycznie jest nawiązanie do tego, co się będzie działo. Gracz w towarzystwie Doryaniego wyrusza w poszukiwaniu starożytnej broni zdolnej do walki z korupcją. Instrumentu trzeciego edyktu. Złamany wieki temu ten legendarny relikt widziałby jego fragmenty rozsiane po całym archipelagu Karui, terytorium przodków plemion o tej samej nazwie, czyli to jest to, o czym ja wam mówiłem. Kurwa, czy mamy potwierdzenie tego, że to... No dobra, lecimy dalej. Jest faktycznie King's March, to już widzieliśmy na kiedyś w starych gameplayach. Jest mapa aktu czwartego nieodkryta, zobaczcie. Holy shit! I chcesz mi powiedzieć, że każda wyspa będzie Możliwa do zwiedzenia w randomowej kolejności jednak. Aby podjąć się tej misji, najpierw trzeba będzie dotrzeć do Kingsmarch, zwerbować statek i wypłynąć od tego momentu. Konieczna jest wielka nowość w postaci aktu czwartego jest całkowicie nieliniowy, zobaczcie. Wiadomo, to jest przetłumaczone automatycznie, więc trochę się tu będzie pierdoliło z francuskiego. Akt czwarty jest całkowicie nieliniowy, czyli faktycznie wybieramy sobie, na którą wyspę chcemy płynąć. Wow! Gracz może eksplorować wyspy w dowolnej kolejności, torując drogę do wyjątkowego, spersonalizowanego doświadczenia. Zajebiście! Dla speedrunnerów miód. Archipelag pełen tajemnic. Archipelag składa się z ośmiu wysp, z których każda obfituje w stworzenia, legendy i niebezpieczeństwa. Eee, Wakapanu, nazwa do sprawdzenia, okej. Wyspa z niebieskimi płazami naznaczona tajemniczą klątwą. Wyspa Kin. Terytorium wulkaniczne, gdzie górnicy popychani przez ciemną siłę gorączkowo wydobywają siarkę. I tutaj będzie faktycznie ten Lord Kin, ten boss, którego wam pokazywałem. Krainy wielu plemion Karui, którego mądrość przodków może dostarczyć kluczowych wskazówek na temat utraconego instrumentu. Proszę bardzo. Są też screeny. Ej, to jest tak gruby leak. Ja cię pierdolę, widzicie to? Z więcej niż stu nowych rodzajów potworów, szesnastu nowych obszarów, dwunastu nowych szefów, czyli tam bossów. Akt czwarty, będący wieloma zaskakującymi spotkaniami, obiecuje bogactwo rzadko osiągalnych treści. Gracze będą mogli odkrywać nowe skarby, stawiać czoła potężnym przeciwnikom, podejmować wyzwania godne ich odwagi. Zobaczcie, że tu też kolejny screen. Jest ten boss, którego wam pokazywałem. No to się wyjaśniło. Proszę bardzo. Dobra, lecimy dalej. Co ja tu jeszcze mam? Zbliża się darmowy weekend zero trzy. Ja od razu mówię, nie wiem, czy to jest wszystko legit. dwudziestego dziewiątego sierpnia o godzinie trzynastej P D T, czyli pierwszego września o godzinie... Aha. Poczekaj, czyli chcesz mi powiedzieć, że wszyscy wystartują o dwudziestej drugiej dwudziestego dziewiątego sierpnia? Wszyscy gracze będą mogli nurkować w mrocznym, wymagających wszechświecie Path of Exile dwa za darmo? Nie, jeżeli to jest faktycznie stan, no to powodzenia z serwerami. Pamiętacie, co było w zero dwa. Cała zawartość będzie dostępna bez żadnych ograniczeń. Postęp zostanie uratowany, umożliwiając graczom kontynuowanie przygody, jeśli następnie zdecydują się na zakup gry. Aha. Doświadczenie będzie dostępne na P C, Xboxie i PlayStation pięć. Wow. Poczekaj, jest nawet strona. Czy ta strona działa? Ale pamiętać, że ten link będzie działał tylko od... A, okej, jest. Od dwudziestego sierpnia o dwudziestej drugiej. Okej. Tym ogłoszeniem Grinding Gear Games potwierdza część przyciągnięcia zarówno nowych graczy, jak i długoletnich fanów. Okej, no dobra, lecimy dalej. A... Leak Druida? What? Notable Druida tu jest? Druid Notable. Ascendencje są, poczekajcie, co tu się kurwa dzieje? Shaman. Harbinger. Wild Heart, te no zlikowane są ascendencje. Oh shit. Okej, bierzmy to wszystko, wiadomo, z przymrużeniem oka, ale wygląda to dziwnie. Wow, czyli ten D N T to jest, no... Do not translate, tak? Nie tłumacz, czyli to dlatego są te dopiski. Yo, no tak, no, bo nie miałem jeszcze nazw ustalonych. To są te same skille, które pokazywałem wam na PoEDB, na spisie z wszystkich skilli, nie? Dla druida szaman, zwiastun dzikie serce, dla łowczyni mistrz bestii, dla mnicha artysta sztuk walki są zlikowane, kurwa, trzy T. Co ty gadasz, że są zlikowane wszystkie ascendencje już?
Czyli Beastmaster wleci dla Huntreski. Martial Artist wleci dla mnicha, czyli ta klasa tylko z pięściami, o której wam mówiłem, że prawdopodobnie będzie. I jest Shaman, <laughs> Harbinger i Wildheart. Oj, czuję się brudny, że wam to pokazuję, ale to wygląda, jakby to naprawdę pewnik pisał. Pliki audio związane z Templariuszem. Inny fan zauważył obecność linii dialogowych e, w plikach audio Templariuszy. Jest. You are no natural creature. Yes. Te pliki audio są pogrupowane pod etykietą Templar, ale to może być mylące. Właściwie Templar jest używany przez G G jako termin ogólny do oznaczenia znaków hybrydowych. Siła plus inteligencja. Okej. Czyli to może być... Rozumiem, rozumiem. Nie no, to Templar tam startuje ogólnie jak coś. To miałoby sens. Głównym przedmiotem zainteresowania tych akt, yy, okej, nie jest zatem potwierdzenie Templariuszy, ale wskazówki związane z druidą i z druidem i aktem czwartym, aha. Gładsze kusze, wzmocnione kombinacje, czy reworkują kusznika? W Wojowniku jedna z największych ulepszeń Władcy zero trzy dotyczy płynności kusz i bardziej ogólne poczucie umiejętności. Najemnik jest wielkim beneficjentem, ale te zmiany przynoszą korzyści także wszystkim klasom. Znacznie płynniejsze wrażenia strzeleckie. Rozgrywkę wprowadzają dwie główne... Mówię, to sorry, tak, że tak czytam takim głupim polskim, ale to jest tłumaczone automatycznie. Przeładowanie kuszy nie penalizuje już twojej podróży, czyli będzie można chodzić i przeładowywać cały czas. Nie będziemy wolniejsi przy tym, zajebiście. Umiejętności, które można wykorzystać w ruchu. Kara za powolność jest teraz znacznie krótsza. Oj. Czyli Galvanic Shardsy będą jeszcze tylko mocniejsze teraz. Wow. Rezultat: najemnik może strzelać, poruszać się i łańcuchem... Nie, no to, to możesz sobie chodzić i strzelać i ładować w trakcie chodzenia. Nawet nie mów. Combo. Zespół stara się także zwrócić uwagę, e, zwrócić kombinację elementów bardziej istotnie zrównoważone, czyli będzie combo znowu porażenia lodu i ognia. Czy to będzie le-, lepsze elementy będą? Podwojony czas trwania, aha, szoka, zapewniając więcej czasu na wykorzystanie premii do obrażeń, zajebiście. Teraz znacznie bardziej zwiększa obrażenia zadawane zszokowanym wrogom. Plasma Blast. Banger, ten skill jest idealny, ja z-, zrobiłem z nim parę buildów. E, Okej, Coldy i Chille, e, Freeze i Chille. Spowolnienia i zamrożenia trwają dłużej, umiejętności takie jak... O, wiadomo, coś tam jest. W pełni wykorzystać ten mechanizm. Okej, czyli wydłużają ogólnie wszystkie elementy. A co z ogniem? Oparzenia utrzymują się bardziej. Strzał zapalający dodatkowo podkreśla te specjalizacje. Zajebiście. Okej, czyli elementy dostały ogromne buffy według tego. Nowe synergie między umiejętnościami. Dobra, tutaj jest większe A O E. Okej. No czyli te kombinacje. Zrobili kombinację wielu różnych amunicji na... Nowa umiejętność działo moździerzowe? Mortar Cannon? Ty no na co ja patrzę? Ktoś zlikował centralnie, jak... Kurwa, jeżeli to jest fejur, to ogromny szacun dla tego, kto to przygotował. No ja się nabrałem, nie? Raise a cannon totem which uses socketed grenade skills with... Aha, czyli mamy totem pod granaty na mercu. Możesz tam osadzić do, dowolną umiejętność granatu i zobaczcie, spadają z nieba granaty. Ale banger. Banery przeprojektowane. Kolejny rozwiązany problem. Banery uznane za zbyt słabe zostały przerobione. Wydłużony czas trwania. Nie znika baner, jak opuścisz jego teren. Aha. Nie ma value już? Oferują teraz bardziej spójne, potężne bonusy. Dobra, dzięki Glory, czyli będzie trzeba nabijać Glory.
O, żeż w mordę, lecimy dalej. Wojownik sezon trzy. Co to, to, co, co tu się dzieje? Poczekaj, przetłumacz na polski. Ożywione płomienie totemy przodków, nowe mechanizmy obronne poe dwa. Powiedz, że przebudowali armor, to chyba pęknę na pół. Po przedstawieniu ulepszenia klas zręczności, Jonathan Rogers pozostał na wojowniku sezonu trzeciego. Klasa ta przechodzi serię poważnych remontów, czyli no reworków. Ekstrawaganckie umiejętności, ponowne odwiedzenie... Ponowne odwiedzane tarcze, wzmocnione totemy oraz jeszcze lepsze zarządzanie precyzją pancerzem, okej. Bardziej wpływały umiejętności ogniowe, ponieważ ogień był dotychczas uważany za zbyt słaby dla wojownika. Rel, mówiłem o tym na ostatnim streamie dosłownie wczoraj. Dokonano przeglądu kilku umiejętności, wprowadzono nowe. Pęknięcie wulkanu, Volcanic Fissure, no. Teraz generuje wiele luk w zabezpieczeniu, okej, zapewniając znacznie wydajniejsze czyszczenie obszaru. Pokaż, jak to wygląda. No dobra, dużo więcej jest tych fissure'ów zamiast jeden. Bez damage dalej chujowy, sto dwanaście procent. Dalej żenada, ale pod projectile będzie można tym grać z tymi wybuszkami ewentualnie, no. Branch two times. Eight Fissures teraz jest limit, wtedy było chyba cztery tylko? Dobrze mówię? No dobra, no fajnie, że to przebudowują, bo ten skill chciałem grać, a się okazał totalnie z dupy. Co dalej? Kuźnia młotowa, nowa umiejętność, Forge Hammer. Rzuca stopiony młotek, który rozbija się w dal. Można go przywołać lub eksplodować poprzez Warcry, wyzwalając dodatkowych Forge Hammer, A O E Melee Slam Sustained Fire Duration. Hurl a fiery hammer that slams into the ground and uh, lodges there. While the hammer is lodged on the ground, using the skill recalls the... Czyli mamy Tora, tak? Rzucasz i wraca do ciebie, ty. Slam. Okej, czy one tworzą jeszcze fissury i slamy jeszcze je podbijają aftershockami. Wow. trzydzieści procent damage'a na fire damage, dual wielding both weapons hit with thirty percent less damage. Hammer duration dwanaście sekund. Impact radius jeden przecinek osiem metra. trzysta trzydzieści siedem procent attack damage, ej, to jest sporo. To jest zajebiste, to mi się podoba. Bo fire skill e, on hit i Smith of Kitava z tym będzie zajebistym buildem. Ze scattershotem jeszcze. Ej, dobra, to jest fajne. Jeżeli to faktycznie wchodzi do gry, to jest do sprawdzenia. Jeszcze z tą tarczą pod y, extra fire damage, Avatar of Fire Full Ignite Burning build pod to gówno. Oj, dzień dobry. No kurde, posłuchali. Perfect Strike, zobaczcie, jaki jest teraz szeroki. Ho, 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 ho. No dzień dobry. Usprawnienie dla Perfect Strike'a, dużo szerszy jest. Molten Blast. Nie wymusza już ruchu do przodu, jest płynniejszy w użyciu, zapewnia znacznie zwiększoną szansę. Dobra, zajebiście, jest wszystko to, o czym wczoraj gadaliśmy. Pamiętacie, jak mówiłem na streamie? O, wojownik musi zrobić piruet, zanim wykona atak. No zobaczcie, wszystko mu to, wszystko mu wycofali, to co było chujowe. Boże, dzień dobry, pokaż mi Sandera. Ancestral Cry.
Nowa umiejętność. Knocks back, interrupt enemies, ok. Consumes all endurance charges to increase warcry duration. sto procent physical damage to fire damage with boosted attacks. O kurde. <gasps> To będzie można grać potem power ataki z tym. I to po raz kolejny pod fire. Ej, dobra, ja już mam w głowie builda pod zajebistego wojownika, pod Smith of Kitavę. Zajebista. Wzmocniony, wzmocniony zasięg tarczy. Sprint sprawia, że rozgrywka jest bardziej dynamiczna. Sprint? Oni dodają sprint do poe dwa? Kilka umiejętności tarczy zostało zmienionych, a ty będziesz mieć mniejszą karę za ruch. No nie pierdol. Więcej czasu odnowienia, zwiększone obrażenia w zależności od przebytej odległości. Poczekaj, co? Jest. zero przecinek sześć attack time'u ma tylko. Aha. Ej, no kurde, czy oni przyspieszają poe dwa tak delikatnie? Shield y, wall. Rozszerzony obszar z, z efektu synergii z Shield Charge'em, który teraz może wywołać, wy, wyzwalać ścianę, czyli co stawiasz sobie Shield Charge'a, czekaj, Shield Walla i wywalasz to Shield Charge'em? Jest! Fortifying Cry, to było w tym. Na poe D B to było. Mamy potwierdzenie. Perform a warcry that grants guard shield attacks to release and empowered shockwave when dealing damage. O kurde, to magma, ten magma shield coś tam, magma, wiecie, o co chodzi. Ten skill na shield, o, bariera magmy. Magma barrier będzie zajebista. Nie wymaga już precyzyjnego tankowania, taktowania, przepraszam, teraz wystarczy zablokować po załadowaniu ekranu. Ej. No to magma barrier będzie mocny też. Oj, oj. Seismic Cry teraz ogłusza wrogów gotowych do bycia ogłuszonym. Okej, ciekawe. Sunder. Umiejętność ta zwiększy teraz obrażenia fizyczne zadawane przez cel. Poczekaj, co? Pokaż. E, shockwave, bla bla bla. Fully armor broken targets, causing twenty percent additional increase physical damage taken. Ok. Sundered armor has six second duration or until fully broken armor is removed. Mm, czyli to nakłada debuffa na moba, żebyśmy mu więcej zadawali fizycznych obrażeń. No to totem, Ancestral Totem z Sunderem będzie miał potencjał, bo dostawiacie go obok, on sunderuje w moba i mob wtedy przyjmuje więcej obrażeń, jak ma fully zbreakowany armor. No i to już jest ciekawy case. Fajne, ale szkoda, że nie przyspieszyli animacji, czyli dalej Sunder do dupy, jeżeli chodzi o to. Jest. Staje się bardzo potężną umiejętnością wymagającą trzech ładunków wytrzymałościowych do przywołania, ale zadaje znacznie zwiększone obrażenia i skalę za pomocą broni gracza. O! Czyli przerobili Ancestral Warrior Totema, zobaczcie. Czyli trzy staki, żeby to przywołać. I to się skaluje z twoją bronią teraz. Okej. O, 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 pokaż to. Obciążenia wytrzymałościowe przez Perfect Strike'a, przez silne zawroty głowy. Co to jest? Enduring Impact. Enduring... Perfected Endurance. Gain Endurance Charge when hitting an enemy with supported skill when perfectly timing. Y, timed. Zobaczcie, czyli dostajemy Endurance Charge'a. Nowe generatory charge, zajebiście. trzydzieści procent chance to gain Endurance Charge when heavily stunning a non-unique enemy with supported skills. Gain three Endurance Charges on heavily stunning and unique enemies. Czyli tu mamy Enduring Impact zajebisty. Do Leap Slama to wrzucasz bez żadnego tego... Em, wiecie o co chodzi, bez tego, co nam Nie pozwalało zestunować i mamy zawsze stuna po skoku na mobach. I zawsze mamy dzięki temu endurance, endurance charge. Ej, to dużo naprawdę odblokuje rzeczy. Dodatkowy totem, podczas gdy duchy są wzmacniane, związany z ograniczonym. Poczekaj, armię totemów? Mamy plus jeden totem? Ancestral Spirit, Answered Call. Plus one to maximum number of some, some, summon totems, trigger Ancestral Spirits when you summon a totem. Yo, totemiarz dostał buffa, Ciechan, jesteś na czacie? Ciechan, słyszysz mnie? Zajebiście. Okej, czyli połączyli dwa pasywki jakby z ascendencji w jedno. Warcries explode corpses dealing twenty-five percent of their life as physical damage. Ignore Warcry cooldowns. Zajebiste. Czyli przebudowana ascendencja trochę jest. Ej, tu jest tak dużo leaków, że to się w pale nie mieści, serio. Wojownicy walki wręcz korzystają z, y, teraz zwiększona częstotliwość. Okej, co to jest? Eliminując potrzebę dużych inwestycji w dokładność, czyli mniej e, accuracy będziemy potrzebowali. Koniec koszmaru dla umiejętności takich jak Bone Shatter. <gasps> Czyli będziesz zawsze trafiał teraz. O brachu, o bracie. Pancerz zyskuje zdolność do lepszego zmniejszania uszkodzenia. Poka, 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 poka. Czy my się doczekaliśmy reworku pancerzy po kurwa piętnastu latach? Armor reduce the physical damage you take from both attacks and spells, but provides no benefit against other damage types. Exact damage reduction depends of the damage dealt, but cannot be higher than ninety percent. Czyli nie, dalej na fizyczne, ale też na zaklęcia teraz, okej. Nie wiem, czy to było wcześniej. Armor, armor, maximum life. seventeen percent of armor also applies to elemental damage taken from hits. Mamy defensywę z poe jedynki przeniesioną do poe dwójki. Oj, wojownik został ukochany. O, bracia! Śniący się obudził. Kurwa, miałem grać druidem, ale no nie wiem. Ale mi połechtali teraz ego. Ty, no cały wojownik dostał wszystko to, co chcieliśmy zrobić. Wszystko, co chcieliśmy zrobić zero jeden, wszystko, co chcieliśmy zrobić zero dwa, to się stało i chyba będzie do zrobienia w zero trzy. O mój kurwa Boże, jak pięknie. Lecimy dalej. Ależ fenomenalne wieści, no nie mogę. Wiedźma sezon trzeci, wzmocnione wyzwania, nowa broń okultystyczna. Kosę dodają? Poczekaj. Słudzy walki wręcz mieli wyraźną wadę w porównaniu z wyzwaniami, okej, no okej, no wiadomo. Ci z dystansowi byli mocniejsi. Koniec z problemami z precyzją. Wszystkie ataki stronników trafiają automatycznie, czyli nie muszą mieć celności, bo trafiają zawsze. Brutal. Korzystaj z bezpośrednich wzmocnień, nowa umiejętność dowodzenia. Pchają jednego, okej. Czyli brutale dostały jakieś tam skille swoje. Ogromna fala lodowa, okej. Nowa mechanika dla przywoływaczy. Można teraz rzucać w zwłoki własnych martwych szkieletów, idealny dla... Okej, czyli będziesz... A, czyli będziesz mógł sobie do ciała trupy jakby rzucać, żeby móc ożywiać moby na walki z bossem. O kurwa, to jest broken. Przecież to dla casterów. Rzucasz sobie zwłoki, dajesz sobie supporta, że pochłania zwłoki, żeby zadać więcej obrażeń i masz to permanentnie już. Yo! Zajebiste. Szkielety. Skok mają, żeby dolatywać do mobów. Obniżony koszt na widmach, czyli będzie można mieć więcej widm. I znacznie zwiększone obrażenia. Pijam. Słyszysz to? <laughs> Terakota Warriorzy V dwa, prośba, <laughs> zrób to.
Żniwiarz, nowy mob. Wśród nowych obiektów okultystycznych szczególnie wyróżnia się jeden. Fałszerstwo żniwiarzy. Okej. Daje dostęp do unikalnej umiejętności. Okej, czyli co dają normalnie? Kosę dają, no żniwiarz, kurwa daje kosa. Gdy cel jest osłabiony, pędź do przodu, kosisz wrogów. Wykonanie ich, okej. Reap. Conjure bloody scythe that sweeps across the targeted area, dealing physical damage to enemies and applying critical weakness. Critical weakness nakłada. Oj, oj, Blood Mage. Halo, Blood Mage? Jeszcze mocniejszy niż był? What? Oho, jest Blood Mage. Zmuszony do rozpoczęcia, okej, ma być ograniczeniem. Sanglomancja jest darmowa, natychmiast dając dostęp do serca. <laughs> Ha, pierdolisz. Dali im dostęp do środka za friko. Tak jak jest Smith of Kitavie, jak masz pancerzyk. Nie musisz na to wydawać punktów, tylko sobie tutaj rozhulowujesz i sobie wybierasz inne rzeczy. Forma demona był rzadko używany, ponieważ usuwał premię z broni. Już tak nie jest, zachowujesz swoje statystyki, dzięki czemu transform... Na demonie masz teraz staty z kija. No chyba se kurwa jaja robisz. Jaki to jest buff przecież. Holy fuck. Mnich też będzie przedstawiony. Dobra, idziemy dalej. Oj, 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 bracia i siostry. Nowe umiejętności, okej, wzmocniona obrona dla dystansowców. Jest. Jeden celów było odrzucenie przedmiotu, okej, loot bardziej opłacalne. Aha. Ucieczka strzał, escape shot, rozszerzony zasięg. Pozostawia teraz po sobie fragmenty lodu, które eksplodują z krótkim opóźnieniem. Ja używałem escape shota, zajebisty skill. Pod moim buildem zresztą. Czyli co, chcecie mi powiedzieć, że moja Ice Deadeye'ka, którą miałem polecać na start ligi, dostała buffa? O, no ciekawe. Mnoży fragment przedmiotu, okej, to, to już był, czyli po prostu buffy, Frozen Spite. Aha. Ice Tipped Arrows, co to jest? Ready your active bow or spear, empowering your next barrageable bow or projectile spear attacks to create ice fragments on hit. Can consume frenzy charge to bypass its cooldown. Czyli empoweruje ci ataki, tworzy jakieś ice shardy, działa na speary, więc ten y, Glacial Spear zajebiście mocny. Plus mój Ice Shot również zajebiście mocny. Bardzo mnie to cieszy. Okej. Freezing Salvo. Wystrzeliwuje dodatkowe pociski lodowe w kierunku każdego fragmentu. Ha! Ja pierdolę! Ej nie, to jest trolling. Pamiętacie mój build na pięć Freezing Salvo? Oni tego nie znerfili. Oni sprawili, że teraz <laughs> dodatkowe pociski lecą w te freezing fragmenty na ziemi. O ja cię pierdzie... Jeżeli to wszystko jest prawda, to jestem jebanym geniuszem, nie? Bo okazuje się, że dodali wszystko to, co już robiliśmy i zrobimy to jeszcze trzy razy lepiej teraz. Wow. Snipe. Większe, dobra, to już są ten. Toxic Growth zreworkowany. Toxic Domain. Electrocuting Arrow. Pierdziele. Mirage Archer! Nie pierdol! To jest najlepszy skill z pojedynki dla łucznika. No cap. While active dodge rolling will create a Mirage Archer that uses socket range. A, oha, czyli tak to działa. Nie wisi nad tobą cały czas, ale po dodge rollu masz ziomeczka, który wali wszystkimi skillami, które tam wrzucisz do niego. Dopierdolone. Za sześćdziesiąt spirita. Genialny skill. O Boże, ale robią nam dobrze, ty. Deflect dodali. Deflection rating, poczekaj, co to jest? Deflection rating provides a chance to deflect damage from hits, preventing forty percent of the damage from those hits and ailments they inflict. Czyli dali ci deflection.
Po prostu. Jeszcze dodatkowa warstwa defensywna dla evasion ratingu. Yo! Zmniejsza obrażenia o czterdzieści procent, jeśli powiedzie. Okej. Mechanizm też przynosi, ten przynosi korzyści przede wszystkim klasom zręczności, a w szczególności... No to pewnie jest Ranger, nie? To nie, nie przetłumaczyło mi za dobrze. Najemnik i mnich. Ja cię pierdolę. Dobra, lećmy dalej. Unikalne klejnoty wsparcia. Pokaż to do endgame'u. Ekskluzywne wsparcie endgame'u, no jest. Rata's Assault, rozwinięta wersja podwójna, okej. Automatycznie przeładowuje umiejętność podczas uniku. Zwiększa również liczbę pocisków, które umiejętność może zawierać. Nakłada ograniczenie. Jest teraz jedyny sposób na przeładowanie tej... Okej, naładowanie tej umiejętności, rozumiem. Czy to jest support gem? Jakiś taki super? Co to kurwa jest? Support jest. Lineage Ammunition Projectile. Czyli co, chcesz mi powiedzieć, że mogę sobie to wrzucić do pieprzonego, nie wiem, Plasma Blasta i jak mam dostatecznie dużo skill speeda, to na instancie mam przeładowane to i mogę wystrzelić znowu po dodge rollu? Three bolts! Po dodge'u ładuję jak coś. <laughs> Ale jaja. Oj, podoba mi się to. Jest. Podobnie jak unikalne przedmioty wsparcia linii nie można uzyskać za pomocą klasycznych klejnotów, ok. Czyli kiedy to leci? Na eksploracji i walce, czyli to po prostu leci z jakiś tam Zarok Refrain, no to jest u Zaroka widać, nie? Bo jest jeszcze relik. Ale tego jest dużo! czterdzieści nowych supportów tych Legacy, kurwa, Lineage, coś tam, Lineage? Nie, to jest ogromna ilość. Supported Spells Echo two times. Czy ty sobie wyobra... Dobra, nie. Okej, oficjalnie, jak to wszystko wchodzi, jutro o dwudziestej dostajemy info. No świecy nie zrobię, bo to będzie moja pierwsza i ostatnia świeca, ale no to są jajca, nie? To są jajca. To są jajca, ile to jest rzeczy. Plus one to level of supported skill gems, quality of supported skills. Daily Desire, do chaos buildów jak znalazł. Tu ci ładuje sama amunicję, jak kogoś zabijesz, trzydzieści pięć procent szansy. Wrzucasz sobie to do jakiegoś explosive shota na double barrelu i nigdy nie musisz przeładowywać, jak y, czyścisz mapę, nie? Dosłownie, nigdy. Tu na totemy, totem created by supported skills więcej życia i Takoa Vengeance on Death. No i to się zgadza, no są to widzicie. Rakiata, Takoa, to są wszystkie, yy, wszyscy goście z trial y, Ascendencji, no wiecie, o co chodzi, z tego, co wam pokazywałem. Z y, Trial of the Ancestors. Czyli to też będzie, no, wszystko się zgadza, no, wszystko się zgadza. Brama do ulepszeń klas. Są tylko częścią nowych funkcji planowanych w celu pogłębienia dostosowania postaci. Jonathan Rogers ogłosił także obszerną serię ulepszeń specyficznych dla grywalnych klas, co jeszcze bardziej poszerzy możliwość budowy. No nie, no to się w pale nie mieści. Ja pierdziule, ale jutro będzie banger, ty. Gruntowny remont support gemów. Sprint! Poczekaj, sprint! Wait, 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 bo ja tam widziałem, że był sprint. Czy ten sprint tu jest faktycznie? Oho! Stronka jest maintenance już. Już nie można odświeżyć. Eee! Oj, oj, oj. Oj, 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 chyba wyszło, że były leaki, ale jest sprint, zobaczcie, dodają sprint do poe dwa.
Nowa mechanika usprawniająca eksplorację. Będzie sprint, kurwa, będzie sprint w PoE, rozumiecie to? Koniec zbyt restrykcyjnego ograniczenia. Do tej pory każda postać mogła wyposażyć tylko jedną kopię danego klejnotu wsparcia. Zasada ta miała na celu uniknięcie sterylizacji buildów, standaryzacji buildów, sorry. Wielu kopii tego samego klejnotu wsparcia, czy możemy kilka support gemów do różnych skilli tych samych używać. Zajebioza. Nowe synergie, kompilacja trucizny będzie teraz mogła zastosować, zgromadzić wpływ na kilka umiejętności, a nie tylko jedną, zajebiście. Umiejętności użytkowe, double barrel. Czekaj, czy to można levelować? Double barrel jedynka, dwójka i trójka. O kurde! Support gemy będzie można levelować teraz. Albo będą po prostu, wiecie, jedynka, dwójka, trójka, że będą po prostu do stworzenia. Z support gema jeden, dwa, trzy. Mocniejsze ich wersje. O bracie. Szybki casting. Tak, no jest. Old new, zobaczcie. Kurde, już nie mogę tego odpalić. Nie, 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 no jeszcze zdążę. Jest, Brutality jeden, dwa, trzy. Zobaczcie, mamy stopniowanie support gemów. Dobra, tyle. Y, uciekam, wrzucam wam film z tego od razu, no... Mam nadzieję, że nikomu przypału nie narobiłem. To było publiczne, okej? To było publiczne, więc też tak to nagrałem. Yy, czekamy jutro na dwudziestą drugą, no będzie potężna dawka nowych rzeczy. Wydaje mi się, że mimo tego, że dużo tutaj jest, to to nie będzie wszystko i wbijajcie jutro na streama Twitch T V slash prozu dziewięć pięć o dwudziestej drugiej, ponieważ będą dropy i zobaczymy, co faktycznie ma dla nas zero trzy przygotowane. Cześć!